Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Na zewnątrz w samochodzie przynajmniej 37 stopni na zewnątrz samochodu, więc zaprosiłem Was dzisiaj do środka. Będzie mniej biegania po mieście. Natomiast nim przejdę do głównego tematu tego krótszego niż te, do których Was przyzwyczaiłem nagrania, muszę Was najmocniej przeprosić. Przygotowując merytorykę pod Akademię Rozwoju Osobistego i Nieruchomości, 165 osób się załapało. Startujemy w przyszłym tygodniu. Pytacie o to często, więc kolejny nabór za rok, jeżeli znajdę na to czas. Natomiast z tą akademią już startujemy, nie można się do niej dopisać. Jakby zapisy są zamknięte. I przygotowując tą merytorykę, zdałem sobie sprawę, że tworząc przez te blisko półtora roku moje nagrania, mogłem stworzyć takie wrażenie, że cokolwiek w życiu, a już tym bardziej w biznesie jest za darmo. I za to muszę Was najmocniej przeprosić. Dostaję od Was na własne życzenie, jak mniemam, więc pretensje mogę mieć do siebie, po kilkanaście, czasami więcej maili tygodniowo, które są mniej więcej następującej treści. Link do ogłoszenia albo link, zdjęcia i 2, 3, czasami 4 strony opisu stanu z zapytaniem: Panie Michale, czy to kupić? No i teraz, żebym mógł rzetelnie odpowiedzieć na to pytanie, no to musiałbym ja, mój dział prawny, architekt, przeanalizować każdy z tych tematów. To jest kilka godzin. A szybka odpowiedź, tak, kupuj, to nie mój styl, ja nie chcę, żeby ktokolwiek stracił na tym pieniądze, korzystając z mojej rady. To tylko doradztwo, nie odpowiadam za to, ale ja chcę, żeby osoby, które ze mną współpracują, zarabiały na tym, co robią. W związku z tym, a jeszcze zabawniejsze jest to, no, nie jestem w stanie odpowiedzieć na te wiadomości, nawet gdybym bardzo chciał, po prostu nie mam tyle czasu, koncentruję się na transakcjach i na tym, na czym zarabiam. Pracując w Inwestorii, z inwestorami, teraz w klubie inwestora, już są pierwsze osoby, także startujemy z tymi działaniami. No ale wczoraj dostałem jeszcze maila poganiającego, tak? Panie Michale, dostał Pan, kiedy zamierza Pan odpowiedzieć? Więc pomyślałem sobie, że skorzystam z tej okazji, a ponieważ tych młodych ludzi, z którymi startuję w przyszłym tygodniu w Akademii Rozwoju Osobistego i Nieruchomości, chcę uczyć, dzielić się tą wiedzą i pokazywać, że nie ma w życiu rzeczy za darmo i oczekiwanie, że cokolwiek dostaniesz za darmo, jest błędne.
Co nie przeszkadza mi to absolutnie. Jakby pomagam, rozwiązuję kilkadziesiąt spraw pro bono, ale dla osób indywidualnych, dla osób fizycznych, które mają różne wyzwania z nieruchomościami, nie dla inwestorów. A jeżeli przychodzisz z tematem, na którym chcesz na nim zarobić, planujesz, żeby... Ja rozumiem, to twój pierwszy temat i stwierdzenie, z którym się spotkałem, no ale dla pana to jest 15 minut. Nie, to nie jest 15 minut, to jest 25 lat doświadczenia, setki, jak nie miliony tysięcy złotych, które za to doświadczenie zapłaciłem, a dzisiaj na tym doświadczeniu zarabiam. To jest ta stara anegdota o tym, kiedy przyjeżdża człowiek, któremu coś się dzieje z silnikiem, z samochodem do mechanika. Mechanik zadaje kilka pytań, po czym otwiera maskę, odkręca śrubkę, robi <laughs> wkręca i mówi 200 złotych. Na co zdezorientowany kierowca mówi, proszę pana, no ale jak 200 złotych za co, odkręcenie śrubki, dmuchnięcie? On mówi, nie, nie, ta część była gratis. Dmuchnięcie w śrubkę, odkręcenie, wkręcenie było gratis. 200 złotych jest za to, że wiedziałem, którą śrubkę odkręcić. I tak wygląda życie. Więc jeżeli chcesz korzystać i jesteś inwestorem, ja rozumiem, myślisz o tym, żeby być inwestorem. Każdy z nas płacił na początku za wiedzę albo dzielił się sukcesem. Pracuję tak z inwestorami, gdzie mamy profit sharing, czyli ja wkładam moją wiedzę, bardzo często także pieniądze i oczekuję z tego zwrotu finansowego. Tak wygląda biznes. Przechodząc do tematu tego spotkania, najczęstszym pytaniem, które mi zadajecie, które dotyczy inwestowania w nieruchomości, to jest skąd biorę okazje inwestycyjne, te najlepsze. No i tutaj Was pewnie nie zaskoczę części z Was. Najlepsze okazje inwestycyjne. Dzisiaj oglądałem bardzo fajny temat kamienicy, ale zostawmy gdzie, na tym etapie jeszcze przynajmniej wstępnym. Być może gdzieś tam potem ona się pojawi. I wszystkie te informacje, które są naprawdę ciekawe, które do mnie docierają, jak skończę to nagranie, jadę z moim pośrednikiem obejrzeć bardzo ciekawy temat, mega ciekawy temat, tak jakbym powiedział. A to są tematy, które mam z poleceń. Przynoszą mi je ludzie z jednego powodu. Tym powodem jest to, że płacę najlepiej. Upewniam się, że wtedy, kiedy robię transakcję z kimś, to nikt inny nie zapłaciłby mu więcej. Pieniądze to jest najważniejszy element transakcji, ale nie jedyny. I teraz, ponieważ chcę też dać szansę tym osobom, które nie mają pieniędzy, nie mają doświadczenia w tym, żeby wejść na rynek nieruchomości, zacząć zarabiać, To moja propozycja dla Ciebie. Zróbmy razem transakcję na bardzo prostych zasadach. Twoim zadaniem jest znalezienie czegoś, co ma prawo wydawać Ci się, że jest okazją inwestycyjną, że jest ciekawym tematem inwestycyjnym. Ja czy inwestorzy z klubu inwestora sfinansujemy cały proces inwestycji, ale nim do tego dojdzie, przeanalizuję wszystkie dokumenty, przeanalizuję temat. Jeżeli będzie on ciekawy, to złożymy ofertę, zrobimy razem transakcję i Ty na tym zarobisz. Gwarantuję Ci, że będzie to najlepszy zwrot, jaki możesz dostać. Dlaczego? Dlatego, że bardzo szybko podejmuję decyzję. Dlatego, że mam dostępne finansowanie na inwestycje. Nie potrzebuję kredytu. Co najwyżej potrzebuję wykonać dwa telefony. W ciągu kilku godzin mam już potwierdzonych inwestorów. Gdyby to były tematy, w które nie wchodzę osobiście, albo są na tyle duże, że chcemy wejść w kilka osób, albo chcę się podzielić po prostu tematami z innymi inwestorami, z którymi współpracuję. Leży to w Twoim interesie, ponieważ jeżeli dojdzie do skutku ta transakcja, to zarobisz na tym bardzo dobrze. Jeżeli ta transakcja nie dojdzie do skutku, pierwsza, druga nie dojdzie, tak się może zdarzyć i pewnie bardzo często będzie się zdarzało, bo masz prawo nie wiedzieć, co to jest okazja inwestycyjna. Albo ja mogę uznać, że z różnych powodów, płynności rynku, tego, co jest dostępne, moich przewidywań dotyczących danego rynku, nie jest to ciekawy temat inwestycyjny. Ale nawet jeżeli tak będzie, to bardzo dużo w tym procesie się nauczysz, chociażby z pytań, które będę Ci zadawał. Więc jeżeli widzisz coś, co Twoim zdaniem jest ciekawym, nieruchomościowym, inwestuję w nieruchomości, koncentruję się na nieruchomościach, tematem, to może być, nie przeszkadzają mi tematy, które mają wyzwania prawne, wyzwania zadłużeniowe, tak długo jak nie muszę tam eksmitować stamtąd ludzi i nie zaburza to mi mojej potrzeby karmy i tego, żeby robić dobre rzeczy, to jestem na to otwarty i chętnie przeanalizuję każdy z tych tematów dla Ciebie. Więc procedurę robimy bardzo prostą. Każdy z Was, i tutaj na dole w opisie tego maila też, zresztą każdy z Was już ma mojego maila. Tematy wysyłamy na maila z numerem telefonu, to jest bardzo ważne, z numerem telefonu. Jak już zrobimy jeden, dwa tematy, będziesz miał mój numer telefonu, mój prywatny numer telefonu, będziemy się ze sobą kontaktowali. Zresztą pokażę Ci skuteczny, szybki sposób komunikacji, bardzo szybki sposób zbierania tych danych, które są niezbędne. Podpisujemy, jeżeli jest to ciekawy temat, podpisujemy umowę przedwstępną, jakby przeprowadzamy Cię przez cały ten etap. Inwestujemy. Co jest bardzo ważne. W ten sposób, działając na rynku nieruchomości, to jest świetny sposób, żeby zdobyć wiedzę, nie płacąc za nią. No bo dzięki temu, że będziemy w interakcjach, to jest potężna dawka wiedzy, którą dostaniesz, a nic nie płacisz za to szkolenie, które dostajesz. Jeżeli temat dojdzie do skutku, zarobisz na tym konkretne pieniądze. Gdyby z jakichś powodów, a to, że do tej pory nie zdarzyło mi się stracić na inwestycji, to nie znaczy, że w przyszłości może tak nie być. Powtarzam, inwestowanie tak jak każde, więc inwestowanie w nieruchomości też jest ryzykowne. Więc gdyby się nawet tak zdarzyło, to co najwyżej ja stracę te pieniądze. Nie masz żadnej odpowiedzialności. To moją rolą jako inwestora jest sprawdzić przez mój dział prawny dokumenty, sprawdzić potencjał, który jest architektoniczny, no wiele, wiele takich elementów, o których tutaj nie mamy czasu, żeby je omówić, które są istotne. Robię to bardzo szybko, te decyzje podejmuję bardzo szybko. Nie przeszkadzają mi tematy, które mają wyzwania, różne wyzwania, tak długo jak one są zgodne jakby z moim sumieniem, z tym, w jaki sposób pracuję. Więc to może być bardzo dobry sposób na wspólną transakcję, na poznanie się. A obecnie już, a tak naprawdę zaczęliśmy kilka dni temu. W sobotę był dzień otwarty w klubie inwestora, zabawny dzień otwarty, przyszło 20 osób. Dzisiaj jest kolejny, ostatni tak naprawdę webinar dotyczący klubu inwestora, możliwości zapisania się. Bardzo ciekawe osoby, które nawet nie dotarły, bo nie mogły w sobotę, już są. Najciekawsze jest to, że w pierwszej kolejności zgłosili się, czy zgłaszają się inwestorzy kapitałowi i rozmawiamy tutaj już dzisiaj o kilkunastu milionach złotych gotowych do zainwestowania. Stąd mamy środki na to, żeby robić większe tematy, żeby robić więcej tych tematów równolegle. A dla Ciebie to może być bardzo dobry start na rynku nieruchomości. Bardzo dobry start finansowy. Twoje zaangażowanie jest ograniczone. Skąd możesz wziąć taką informację? No, bardzo często z różnych kontaktów. To jest trochę tak, że jak już siedzisz w nieruchomościach, jesteś na wakacjach, jakaś ciepła wyspa i ktoś tam coś mówi, coś real estate i Twoje ucho już jest w kierunku nieruchomości. Tak jak teraz jeden z moich świetnych pośredników był w Grecji. No i co w wolnych czasach zwiedza, w wolnym czasie zwiedza? No, to oczywiście nieruchomości na sprzedaż i biura pośrednictwa nieruchomości. To nas trochę tak przyciąga jak gofry w Sopocie turystów na molo, czy przed molo na deptaku. Więc tak już jest. Gdzieś tam możesz usłyszeć, że coś jest ciekawego, ktoś o czymś wspomni, będziesz na jakimś spotkaniu, ktoś nie wie, jak coś zrobić z jakimś tematem, ktoś dostał spadek. To jest bardzo dobre źródło informacji. Te najlepsze tematy nie pojawiają się w internecie. Mógłbym, nie chcę tego procentowo, bo może za dużo informacji w jednym miejscu, Ale procentowo jest to dosyć mało. Najwięcej tych tematów z internetu, najwięcej jednak tych tematów jest spoza internetu. Więc zróbmy razem transakcję. Czekam na Twoje maile. To nagranie, które umieścimy za kilka dni, będzie aktualne także przez miesiące, lata do przodu. Tak już działam od 7 lat, więc jeżeli oglądasz później to nagranie, to też jest ono aktualne. Śmiało pisz do mnie, na pewno Ci odpiszę, szybko odpisuję. Mam swoje kryteria, tak? Jeżeli jest coś, co dotyczy deala, jest w pierwszej kolejności, no bo na tym zarabiamy, tak? I jest to też pełna odpowiedzialność. I bardzo ważna rzecz. Mam wiele osób, z którymi robię już kolejną, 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 kilkanaście, czasami nawet więcej transakcji. Wracamy do siebie, pracujemy ze sobą, bo jestem wiarygodny. Bo zawsze się z Tobą rozliczę, bo jeżeli dany temat, ja w niego nie wejdę, to nie odsyłam go, nie przesyłam komuś innemu. Mamy tutaj poufność tej współpracy, czyli coś się tam gdzieś nie ominie, tak? Mówiąc wprost, to Polska, więc warto jakby powtórzyć. Nic za Twoimi plecami się nie wydarzy. Nie z mojej strony. Jeżeli coś mi wysyłasz, to możesz być pewny, że jest to informacja poufna, a ja mam konto, tak a propos, podwójnie zabezpieczone, więc dostać się do niego pewnie można, no ale jest już znacznie trudniej niż do tych kont, do których tam się ktoś ostatnio podostawał. Więc możesz mieć takie przekonanie, że te informacje są pewne, są poufne i nie dzielę się nimi z nikim, kto mógłby je dalej przekazać. Tak, podzielę się pewnie z prawnikiem, wyślę rzut do handy po to, żeby zbadać dany temat, czy elewację, czy jak to wygląda, w zależności od wielkości tematów. Także na tym kanale będziecie oglądać teraz, ja myślę, że przez te 1,5 roku już Wam pokazałem. Starałem się wybierać te inwestycje, które są najbardziej przemawiają, są najbardziej możliwe na start, tak, czyli mieszkania do remontu. Robimy ich znacznie więcej i są takie inwestycje, które po prostu wymagają ciszy i spokoju, więc o nich nie opowiadam. Dużo więcej na temat inwestycji będę opowiadał i pokazywał je już w ramach klubu inwestora. Świetnie to startuje, fajnie działa. W związku z tym jakby będziemy tam się zajmowali takim rzemieślniczym domykaniem, robieniem dobrych transakcji, dobrym zarabianiem na tym. Tyle na dzisiaj. Dziękuję serdecznie za wspólny czas. No i mam nadzieję, że szybko się poznamy i zrobimy razem wspólną transakcję. Do zobaczenia.